25 maja 2025 roku, szósta Niedziela Wielkanocna. Kolor szat, biały. Szósty tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie. Dekret Soboru Jerozolimskiego. Psalm. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Drugie czytanie. Miasto Święte. Ewangelia. Duch Święty nauczy was wszystkiego. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich. Niektórzy przybysze z Judei nauczali braci: jeżeli się nie poddacie obrzezaniu według zwyczaju mojżeszowego, nie możecie być zbawieni. Kiedy doszło do niemałych sporów i roztrząsań między nimi a Pawłem i Barnabą, postanowiono, że Paweł i Barnaba i jeszcze kilku spośród nich udadzą się w sprawie tego sporu do Jeruzalem do apostołów i starszych. Wtedy apostołowie i starsi wraz z całym Kościołem postanowili wybrać ludzi przodujących wśród braci, Judę zwanego Barsabą i Sylasa, i wysłać do Antiochii razem z Barnabą i Pawłem. Posłali przez nich pismo tej treści. Apostołowie i starsi bracia przesyłają pozdrowienie braciom pogańskiego pochodzenia w Antiochii, w Syrii i w Cylicji. Ponieważ dowiedzieliśmy się, że niektórzy bez naszego upoważnienia wyszli od nas i zaniepokoili was naukami, siejąc zamęt w waszych duszach, postanowiliśmy jednomyślnie wybrać mężów i wysłać razem z naszymi drogimi Barnabą i Pawłem, którzy dla imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa poświęcili swe życie. Wysyłamy więc Judę i Sylasa, którzy oznajmią wam ustnie to samo. Postanowiliśmy bowiem, Duch Święty i my, nie nakładać na was żadnego ciężaru oprócz tego, co konieczne. Powstrzymajcie się od ofiar składanych bożkom, od krwi, od tego, co uduszone i od nierządu. Dobrze uczynicie, jeżeli powstrzymacie się od tego. Bywajcie zdrowi. Oto Słowo Boże. Psalm. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech nam Bóg błogosławi. I niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże.
Drugie czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Uniósł mnie anioł w zachwyceniu na górę wielką i wyniosłą i ukazał mi miasto święte, Jeruzalem zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Boga. Źródło jego światła podobne do kamienia drogocennego, jakby do jaspisu o przejrzystości kryształu. Miało ono mur wielki i wysoki, miało 12 bram, a na bramach 12 aniołów i wypisane imiona, które są imionami 12 szczepów synów Izraela. Od wschodu 3 bramy i od północy 3 bramy, i od południa 3 bramy, i od zachodu 3 bramy. A mur miasta ma 12 warstw fundamentu, a na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. A świątyni w nim nie dojrzałem, bo jego świątynią jest Pan Bóg Wszechmogący oraz Baranek. I miastu nie trzeba słońca ni księżyca, by mu świeciły, bo chwała Boga je oświetliła, a jego lampą Baranek. Oto Słowo Boże. Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. A Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego, i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie. Kochani, w liturgicznej ciszy wielkanocnego czasu, który napełnia nasze serca światłem zmartwychwstania, Kościół Święty daje nam na dzisiejszą niedzielę słowo o miłości, jedności i nadziei.
Miłość objawia się w posłuszeństwie Jezusowi i otwarciu serca na Boga. Jedność ukazuje się w decyzjach podejmowanych wspólnie z natchnienia Ducha Świętego. Nadzieja natomiast wyrasta z obietnicy niebieskiego Jeruzalem, w którym Bóg będzie wszystkim we wszystkich. Ewangelia według świętego Jana, fragment z Dziejów Apostolskich o Soborze Jerozolimskim, a także apokaliptyczna wizja świętego Jana. Wszystkie te teksty prowadzą nas ku jednemu źródłu, ku obecności Boga, który w Duchu Świętym zamieszkuje serca tych, którzy Go miłują. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego, i mieszkanie u niego uczynimy. Oto tajemnica tak głęboka, że rozbrzmiewa niczym echo samego nieba. Bóg chce zamieszkać w człowieku. Nie w chmurach, nie w złotych świątyniach, lecz w sercu pokornym i wiernym. Jezus mówi dziś wprost, miłość i posłuszeństwo to drzwi, przez które Bóg wchodzi do naszego wnętrza. A zatem nie wystarczy tylko mówić, że się wierzy, że się kocha. Trzeba żyć tą miłością, czyniąc konkretne dobro, wybaczając bliźniemu, służąc ubogim i cierpiącym. Posłuszeństwo nauce Chrystusa to nie niewola, ale droga do wolności, bo tylko prawda wyzwala, a Chrystus jest prawdą. To nie przypadek, że w dzisiejszej Ewangelii pojawia się również zapowiedź Ducha Świętego, który nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Duch Święty nie przychodzi jako idea ani jako emocja, On przychodzi jako osoba, która czyni nasze serce nowym tabernakulum, miejscem świętym, w którym Bóg stale przebywa. Ileż razy w życiu szukamy pokoju, bezpieczeństwa, ładu? A tymczasem Jezus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Światowy pokój jest zbyt często tymczasowy, kruchy, zależny od polityki, pieniędzy czy układów. Pokój Chrystusa rodzi się w duszy czystej, w sercu otwartym na działanie ducha. To pokój, który trwa nawet pośród cierpienia, pośród krzyża, pośród ciemnych dolin. I właśnie ten pokój jest znakiem, że Bóg jest w nas, że jesteśmy prawdziwie Jego dziećmi. Pierwsze czytanie to zapis wydarzeń, które rozegrały się w samym sercu pierwszych chrześcijańskich wspólnot. Konflikt, nieporozumienie, napięcie między chrześcijanami wywodzącymi się z judaizmu a tymi, którzy przyszli z pogaństwa, nie był błahostką. Groził rozłamem. A jednak apostołowie, pełni Ducha Świętego, nie zaczynają od narzucania reguł, ale od wsłuchania się w głos Ducha i Słowo Boże. To nie była debata polityczna, to było rozeznanie duchowe. Gdyby apostołowie potraktowali ten spór jak spór polityczny, mogliby jedynie pogłębić podziały, wzmocnić nieufność i doprowadzić do rozłamu we wspólnocie. Zamiast tego otwarli się na działanie Ducha Świętego i wspólnie rozeznali wolę Bożą.
Postanowiliśmy, Duch Święty i my, to jedno z najbardziej poruszających zdań w całych dziejach apostolskich. Zobaczcie, jak głęboka pokora kryje się w tych słowach. Apostołowie nie przypisują sobie prawa do samodzielnych decyzji. Nie mówią, my jako władza kościelna. Mówią, Duch Święty i my. Jak bardzo dzisiaj potrzebujemy tej postawy w Kościele, w rodzinie, w parafii, w grupach duszpasterskich. Potrzeba nam rozeznania, słuchania, wspólnotowego podejmowania decyzji w świetle ducha, a nie w duchu kompromisów czy politykowania. Kościół jest wspólnotą różnorodnych ludzi, ale musi być jedno serce i jeden duch. Bo tylko wtedy, kiedy trwamy w komunii, jesteśmy świadectwem dla świata, świadectwem miłości i jedności w Chrystusie. Drugie czytanie zabiera nas w rzeczywistość, do której zmierzamy, do niebiańskiego Jeruzalem, do pełni wspólnoty z Bogiem. Święty Jan ukazuje wizję miasta bez świątyni, bo świątynią jest sam Pan Bóg. Nie potrzeba słońca ani księżyca, bo światłem jest baranek. To bardzo konkretna wskazówka. Każdy z nas jest powołany do tego, by już tu na ziemi uczyć się żyć światłem Boga, a nie światłem ludzi. Nie budować swego życia na własnej pysze, na fałszywych nadziejach czy światłach tego świata, które tak często gasną w najmniej spodziewanym momencie. Miasto Święte ma 12 bram, to znak, że dla każdego jest miejsce w domu Ojca. Także dla tych, których świat odrzucił, zepchnął na margines, dla zagubionych, ubogich, samotnych, dla wszystkich, którzy z wiarą i nadzieją kierują swoje spojrzenie ku Bogu. To miejsce, gdzie w końcu każda łza zostanie otarta, gdzie cierpienie znajdzie ukojenie. Wizja Nowego Jeruzalem z Księgi Apokalipsy nie jest tylko snem o przyszłości. To także zaproszenie do tego, aby Kościół tu na ziemi stawał się przedsmakiem tej niebieskiej rzeczywistości. Nie chodzi tylko o czekanie na niebo, chodzi o to, by niebo zaczynało się już teraz w naszych wspólnotach, rodzinach, parafiach, sercach. Każdy, kto pozwala Duchowi Świętemu działać w sobie, jest jak kamień żywy budujący tę niebiańską świątynię. Każdy akt miłości, przebaczenia, pokory, każdy wysiłek bycia wiernym w małych sprawach, wszystko to ma wieczne znaczenie. Kościół nie jest bowiem instytucją zamkniętą w murach. Kościół to żywy organizm złożony z nas, słabych, ale umiłowanych członków ciała Chrystusa. Musimy jednak uważać, aby nie ulec pokusie zbudowania innego miasta, miasta samowystarczalności, relatywizmu i duchowej obojętności. Pokolenia przed nami przelewały krew za wiarę, bronili krzyża, modlili się, zakładali rodziny oparte na Ewangelii, tworzyli dzieła charytatywne i kulturalne w imię Chrystusa. Nie wolno nam dziś zaprzepaścić tego dziedzictwa.
Zbliża się w niebo wstąpienie Pańskie, a po nim zesłanie Ducha Świętego. W dzisiejszej Ewangelii Chrystus zapewnia, że Duch Święty nauczy nas wszystkiego i przypomni nam wszystko, co On powiedział. Co to oznacza? Że nie jesteśmy sami. Że mamy w sobie boskiego nauczyciela, który mówi do nas przez sumienie, przez Słowo Boże, przez Kościół, przez wydarzenia codziennego życia. Duch Święty nie przynosi nowej Ewangelii, On przypomina nam to, co Chrystus już objawił, lecz czego my często nie rozumiemy albo o czym zapominamy. To On nas prowadzi, kiedy świat nas kusi. To On nas umacnia, gdy przychodzą trudności. To On daje pokój serca, który przewyższa wszelki rozum. Dlatego dziś w tę niedzielę paschalnej radości prośmy Go, aby zstępował do naszych serc z nową mocą. Abyśmy nie byli letnimi chrześcijanami, ale płonęli ogniem prawdy i miłości. Abyśmy byli żywym świadectwem, że Chrystus naprawdę zmartwychwstał i żyje. Niech się nie trwoży serce wasze ani się nie lęka, mówi dziś Jezus. Niech to będzie nasze hasło na nadchodzące dni. W tym słowie ukryte jest wszystko: nadzieja, wiara i pewność, że Bóg jest z nami. Niech pokój Chrystusa spocznie na każdej duszy. Niech Duch Święty ożywi każdą wspólnotę. Niech nasze życie stanie się zapowiedzią niebieskiego Jeruzalem. Amen.